Teraz rozwiążemy sobie zadanie. Powinniśmy wprowadzić współczynniki a, b i c równania kwadratowego, obliczyć deltę i później na podstawie tego wypisać pierwiastki, jeśli takie istnieją. Oczywiście musimy sprawdzić, czy a jest równe 0, bo jeżeli jest, to wtedy to nie jest równanie kwadratowe. Musimy sprawdzić, czy delta równa się 0, bo wtedy jest tylko jeden pierwiastek podwójny. Jeżeli delta jest mniejsza od 0, to wtedy nie ma pierwiastków, więc to wszystko musimy wziąć pod uwagę. Więc będziemy korzystać z operacji matematycznych, więc tutaj sobie zainkludujemy jeszcze bibliotekę math, więc dodajemy include, następnie math.h i to by było na tyle. Tutaj mamy polskie znaki, przechodzimy poniżej i od czego zaczynamy? No, na początek chcemy sobie zadeklarować wszystkie zmienne, których będziemy potrzebować w programie. No i czego będziemy potrzebować i jakiego typu? No oczywiście współczynniki a, b i c mogą być ułamkami, więc wszystkie później inne wartości w programie też będą mogły być ułamkami, dlatego będziemy posługiwać się zmiennymi typu float, więc wpisujemy sobie float. No i teraz tak, potrzebujemy a, potrzebujemy b, c. Co jeszcze potrzebujemy? Będziemy obliczać deltę, więc nazwijmy to jako d, bo delta. Później z delty będziemy obliczać pierwiastek, więc możemy sobie napisać pierwiastek z delty, czyli PD. Możemy jeszcze... Aha, będziemy potrzebować x1, to wpisujemy x1 i będziemy potrzebować x2. I może jeszcze jak będziemy obliczać deltę, czy pierwiastek, kiedy delta będzie wynosić 0, to wtedy będzie jeden pierwiastek podwójny, więc ja wpiszę to po prostu jako x samo. No i wydaje mi się, że to jest wszystko, czego potrzebujemy. No to teraz mówimy użytkownikowi, żeby wprowadził ten współczynnik a. No to używamy printf i wpisujemy wprowadź współczynnik a, na końcu średnik. No i teraz wprowadzamy ten współczynnik za pomocą scanf. Tutaj podajemy specyfikator, więc oczywiście cudzysłów. Teraz dodajemy procent, no i to będzie typu float, więc dajemy f. Teraz dajemy przecinek, no i odnosimy się do zmiennej a, czyli ampersand i a. Teraz musimy to powielić tak naprawdę, bo teraz chcemy wprowadzać sobie współczynnik b, więc tutaj zamienimy to na b, a i tutaj zmienną też na b. I tu zejdziemy poniżej i chcemy to samo zrobić dla c, więc tu też damy c. Tak naprawdę, jeżeli chcielibyśmy, to już tutaj możemy zakończyć to i powiedzieć, że jeżeli współczynnik a jest równy 0, no to nie musimy dalej wprowadzać innych danych, no bo nie ma sensu, tak? Bo nie obliczymy nic. Więc może tak zróbmy, że jak wprowadzimy sobie a, to od razu sprawdzamy, czy a równa się 0. To może jeżeli a równa się 0, to wtedy chcemy wypisać printf, że to nie jest równanie kwadratowe. Dajemy średnik i na koniec możemy dać return 0, żeby dalej się nie wykonywało to. Możemy sobie w ogóle sprawdzić, czy to nam działa, więc klikniemy sobie F11, podaj współczynnik a, wpiszemy sobie 0 i zobaczcie, że od razu pokazuje nam, że to nie jest równanie kwadratowe i już nie możemy nawet wpisać tych współczynników b i c. A jak wciśniemy jeszcze raz F11 i podamy tu na przykład 2, no to normalnie będziemy mogli wpisać kolejne współczynniki. Czyli póki co wszystko jest ok. To lecimy sobie dalej. Mamy już trzy współczynniki, więc teraz możemy obliczyć deltę. Więc wpisujemy sobie, że delta to się równa, no i oczywiście wzór na deltę, czyli b kwadrat, więc robimy sobie b razy b, albo moglibyśmy użyć funkcji matematycznej power, czyli to by wyglądało w ten sposób, że power b przecinek do potęgi drugiej. No i teraz odejmujemy 4 razy, no i tam było a razy c i tutaj mamy średnik. No i możemy wyświetlić od razu, że na przykład delta wynosi tyle i tyle. To może zróbmy tak. Nie musimy tego robić, ale wydaje mi się, że to fajny dodatek. Czyli delta wynosi. No i teraz musimy sobie podać, ile ta delta wynosi. Więc oczywiście podajemy tutaj ten specyfikator formatowania, więc dodajemy sobie procent. To będzie wartość typu float, więc dajemy f, później dajemy przecinek i chcemy wypisać d, czyli deltę. No to może zobaczmy, jak to działa, czyli dajemy F11, dajemy współczynnik a, czyli dwójka, tutaj na przykład 3, a tu 1, no i delta wynosi 1. Ale nie podobają mi się tak dużo znaków po przecinku, więc może sobie to od razu zmienimy, czyli żeby podać, ile ma się znaków wyświetlać po przecinku, dajemy tu kropkę i teraz na przykład jeżeli chcemy dwa znaki, to dodajemy dwójkę. No już będzie ok. To teraz idziemy sobie dalej i możemy sprawdzać, czy delta równa się 0. Może od tego zaczniemy, albo nie, albo czy delta jest mniejsza od 0, no bo wtedy nie mamy za wiele do roboty. Więc sprawdzamy, jeżeli delta będzie mniejsza od 0, to wtedy powiemy, że no nie ma rozwiązań, tak? Więc zejdziemy sobie tutaj i wpiszemy printf i napiszemy, że delta mniejsza od 0, brak rozwiązań. I oczywiście, skoro jest brak rozwiązań, to już nie musimy wykonywać dalszej części kodu, tylko od razu sobie wychodzimy, czyli dajemy return 0.
Dobra, to teraz może weźmy, bo tu teraz moglibyśmy dodawać sobie else if, ale wydaje mi się, że to będzie bardziej skomplikowane, więc ja po prostu będę tworzył osobne bloki if. I tutaj sobie sprawdzamy, czy delta jest mniejsza od zera, tak? Teraz możemy sobie dodać następną instrukcję i sprawdzić, czy delta jest równa 0. Czyli if delta jest równa 0, to wtedy co ma się dziać? To jak delta jest równa 0, może tutaj sobie dopiszemy to jako wartość taką dziesiętną w sumie 0,0. Jeżeli ona jest równa 0, to wtedy obliczamy ten nasz x, czyli x to się równa i wzór na to jest minus b, czyli może ja w nawiasie napiszę sobie minus b, dzielimy przez 2 razy a. No i możemy wypisać po tym, że printf delta równa się 0 i napiszemy, że równanie ma jedno rozwiązanie. I teraz sobie wypiszemy to rozwiązanie, czyli x to się równa, dajemy ten specyfikator formatowania, czyli procent i może tutaj też damy kropka 2f. No i na końcu podajemy tego naszego x, bo jego chcemy tu wyświetlić. No i ok, to teraz możemy sobie sprawdzić, co będzie, jeżeli delta będzie większa od zera. Więc jeżeli delta będzie większa od zera, no to teraz robimy następne rzeczy. Tutaj już, żeby obliczyć pierwiastki, musimy sobie obliczyć pierwiastek z delty, więc będziemy pod tą zmienną pierwiastek delta przypisywać wartość czy funkcję matematyczną, tak żeby otrzymać pierwiastek z delty, więc sqrt i podajemy tutaj deltę. No i teraz będziemy sobie obliczać pierwiastki, czyli dajemy sobie, że x1 to się równa, no i wzór na to jest minus b minus pierwiastek z delty, czyli pd. I teraz dzielimy to przez 2a, czyli dzielimy na 2a. To sobie może zduplikuję, bo x2 to jest to samo praktycznie, więc zmienię tu na x2, tyle że tu będzie plusik, więc zamieniamy na plus. No i już to mamy, więc teraz możemy sobie wypisać printf, może x1 to się równa i tutaj podajemy specyfikator formatowania, żeby wyświetlić x1, czyli tak jak to robiliśmy wcześniej, więc dodamy sobie procent, następnie kropka 2f i chcemy też wyświetlić x2, więc po przecinku wpiszemy x2 to się równa i teraz też specyfikator formatowania taki sam, czyli kropka 2f No i na koniec chcemy przypisać te wartości do tych tutaj specyfikatorów. Więc pierwszy specyfikator to jest x1, więc wpisujemy tutaj x1 i później przecinek i drugim jest x2, więc wpisujemy tu x2, dajemy średniczor na końcu i wydaje mi się, że to by było już wszystko. No to zobaczmy, czy działa. Dajemy sobie F11. Nie działa. Aha, bo tu mi się dwójka wcisnęła, więc ma być x2. Jeszcze raz F11. Powiększmy. Damy sobie na przykład dwójkę, tutaj będzie jedynka, a tu minus 3. No i mamy, że delta wynosi 25. Aha, tu trochę nam się źle wyświetla, trzeba będzie to przenieść do linii poniżej. I mamy, że x1 wynosi minus 6, a x2 wynosi 4. No super. Tylko jak widzicie, to musimy przenieść linię niżej. No to wychodzimy z programu i skoro może po tym damy sobie przejście do kolejnej linii, czyli po specyfikatorze dodamy sobie backslash n, co pozwoli nam przejść niżej. Możemy też to oddzielić od tych wszystkich współczynników, więc przed tym też możemy dać sobie przejście do nowej linii, dzięki czemu zobaczcie, jak sobie powiększymy i tu może damy 9, tu może 6, a tu minus 3. To wychodzi nam delta 144, tu mamy przerwę właśnie. No i mamy x1 minus 81, x2 27. No i super. No i tym samym program skończony.